Witajcie kochani! Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem z cyklu Makijażowy niezbędnik. Postanowiłam zrobić dla Was ten filmik, bo jakiś czas temu otrzymałam od marki L'Oreal ich złotą gamę tuszy Volume Million Lashes. O, tutaj Wam pokażę. I potestowałam sobie trochę tych tuszy, poużywałam i jak wrzuciłam zdjęcie na Facebooka, to bardzo wiele z Was pisało, że fajnie by było, jakbym zrobiła coś z tymi tuszami, jakąś recenzję albo coś takiego. Dlatego też postanowiłam właśnie tą taką filmową recenzję zrobić. Czyli chcę Wam dzisiaj zaprezentować, jak każdy z tuszy wygląda razem i z osobna, jak wyglądają szczoteczki do tych tuszy, jak każdy z tych tuszy wygląda na rzęsach oraz omówić, jak się trzyma i jakie efekty daje. Także zapraszam do takiego szczegółowego omówienia. W taki sposób z bliska wygląda cała kolekcja Volume Million Lashes. Mamy tutaj Volume Million Lashes, Volume Million Lashes Feline, So Couture i Excess. Czyli cztery tusze i każdy z nich ma mieć inne właściwości. W taki sposób wyglądają wszystkie cztery tusze oraz wszystkie cztery szczoteczki. O, tutaj przechyliła mi się nie w tę stronę. Jak widzicie, największą z nich jest ta z tuszu Excess. Jest taka najpotężniejsza. Najdłuższe włoski w porównaniu do wielkości ma podstawowa Volume Million Lashes. Feline jest wygięta. Także jak tuszujemy, to wygięcie znajduje się w zewnętrznym kąciku oka. A najmniejszą szczoteczką o najkrótszych włoskach jest So Kitty. Cena tuszu do rzęs L'Oreal Volume Million Lashes to jest około 50 zł w momencie, kiedy oczywiście nie ma promocji w drogerii, bo ostatnio chyba w Hebe była taka promocja, że jeden tusz można było kupić za oryginalną cenę, a drugi za złotówkę, więc wychodziło po 25 zł za tusz. Myślę, że takie promocje firmy L'Oreal fajnie się opłacają. Na pierwszy rzut idzie moja ulubiona z tej serii, czyli So Kitty fioletowa. Jest to też bardzo rozchwytywana maskara przez blogsferę. Raczej pozytywne komentarze na jej temat czytałam, także teraz będę Wam mogła pokazać, jak ta maskara wygląda. Najpierw otwórzmy ją sobie. Maskara ma taką oto silikonową szczoteczkę, dosyć drobną, raczej z takimi krótkimi włoskami. Przyznam, że jak pierwszy raz ją używałam, to nie mogłam się przyzwyczaić do tej szczoteczki, a potem ją pokochałam po prostu. Właśnie dlatego, że te Ta maskara jakby nie nanosi, może przez to, że te grzebyczki są takie krótkie, nie nanosi za dużo tuszu na rzęsy i przy długich rzęsach, takich jak ja mam, ona sprawdza się doskonale, bo ona te rzęsy po prostu rozdziela, nie nanosi na nich zbyt wiele produktu i do tego wygląda bardzo naturalnie. Naprawdę w odróżnieniu do wielu maskar, jakie stosowałam, to jest jedna z tych, która wygląda zdecydowanie najbardziej naturalnie. A jeżeli nawet coś się za dużo naniesie, to możemy bardzo szybko wyczesać to grzebyczkiem i nie jest to jakby nadmiar produktu, także dalej wygląda to fajnie. Teraz Wam pokażę, jak to się nakłada na rzęsy. Zawsze jak tuszuję rzęsy, to więcej nakładam tuszu tutaj przy nasadzie rzęs niż na ich końcówkach. I tak prezentuje się moje oko po właśnie tej maskarze. Myślę, że ten efekt jest bardzo ładny, dość delikatny. Rzęsy nie wyglądają ani na posklejane, ani nie są takie za ciężkie na oku, bym powiedziała. Wiecie, jak czasem za dużo tuszu się naniesie, to te rzęsy nie wyglądają tak naturalnie, tylko wyglądają po prostu tak, no sztucznie, po prostu ciężko na oku. A po tej maskarze, jak widać, trzeba jej niewiele i rzęsy wyglądają bardzo ładnie naturalnie, przy czym są ładnie przyczernione. Teraz drugie oko i zaraz pokażę Wam efekt i na jednym, i na drugim. I tak prezentują się ostatecznie rzęsy po maskarze So Couture. Pokażę Wam tu ją jeszcze raz do kamery, to jest ta fioletowa. I teraz przejdźmy do omawiania następnej maskary. Kolejnym tuszem, za jaki się weźmiemy, będzie klasyczny Volume Million Lashes w złotym opakowaniu z czarnym paseczkiem. Szczoteczka w tym tuszu jest większa. Jest taka, jest większa niż w So Couture i ma takie dłuższe też te takie gumowe włoski. No to co? Przejdźmy do tuszowania tym tuszem. Ładnie pokrywa całe rzęsy, chociaż nanosi trochę odrobinę więcej produktu niż So Couture. To też ładnie rozdziela i nie skleja rzęs raczej. Dokładnie je wyczesując. Także jest to te dwa tusze, ta właśnie Volume Million Lashes i So Couture, to są te dwa moje takie ulubione. Tak prezentują się rzęsy po użyciu maskary. Ta maskara ładnie rozdziela rzęsy, ładnie je wyczesuje, nie nanosi zbyt wiele produktu. Te rzęsy, te moje długie rzęsy, które jednak wymagają, żeby poświęcić im trochę więcej czasu, Żeby się po prostu nie posklejały przy tuszowaniu. Wyglądają po tej maskarze ładnie. Jestem bardzo zadowolona z tej maskary. Jedyne, co mi trochę w niej przeszkadza, to wielkość szczoteczki. Dla mnie jest trochę za duża. Wolę jednak mniejsze grzybyczki niż ten, który tutaj się znajduje. Ale tusz jest naprawdę bardzo przyjemny, bardzo fajny i rzęsy są po nim bardzo ładnie wytuszowane. Także następne. Kolejnym tuszem z serii Volume Million Lashes, jaki chciałabym Wam pokazać, to jest tusz do rzęs Excess, czyli tusz mający sprawiać, że nasze rzęsy będą miały spektakularną objętość. Przynajmniej takie są zalecenia producenta, jeżeli chodzi o ten właśnie tusz do rzęs. Na początek pokażę Wam szczoteczkę. Szczoteczka w tym tuszu jest dosyć spora i ma takie zwężenie po środku oraz dosyć duży czubek zakończony w taki sposób trójkątny, taki szpiczasty troszeczkę, ale w tym miejscu znajduje się takie wgłębienie, takie zwężenie po środku z każdej strony. Tak jak mówię, szczoteczka jest dosyć duża, tak samo jak w przypadku Volume Million Lashes ta szczoteczka jest duża i to, czy nam to odpowiada, zależy oczywiście od naszych indywidualnych upodobań. Ja wolę małe szczoteczki, tak jak w tuszu So Couture, ale nie mam zażaleń do tego kształtu szczoteczki, całkiem wygodnie się nim posługuję. Jeżeli chodzi o konsystencję tuszu, to ta konsystencja jest dosyć rzadka, ale jak każde tusze z czasem nabiera jakiejś tam gęstości. Ja akurat lubię rzadkie tusze, ponieważ rzadkie tusze nanosi szczoteczka w mniejszej ilości, przez co rzęsy nie są takie oblepione tuszem do rzęs. Jest go niewiele, a najczęściej są idealnie ładnie rozdzielone i ładnie wydłużone najczęściej. Teraz pokażę Wam, jak ta szczoteczka się sprawuje. Tak wygląda rzęsa po wytuszowaniu. Rzęsy owszem mają troszeczkę większą objętość niż po wcześniej prezentowanych tuszach z L'Oreal Volume Million Lashes, ale niestety ten tusz ma jedną ogromną wadę. Przypuszczam, że przy krótkich i delikatnych rzęsach raczej tej wady nie zauważycie, a rzęsy będą pogrubione i będą miały ładną objętość, ale przy długich rzęsach, takich jak ja mam, w trakcie nanoszenia tuszu, nie wiem czy tutaj to widzicie, ale na niektórych rzęsach robi się taka kuleczka z nadmiaru tuszu na samych końcówkach, czyli mamy ładną, cienką, długą rzęsę zakończoną <laughs> taką po prostu kulką z tuszu trochę i niestety to mi odrobinę przeszkadza. Także przy tuszowaniu rzęs trzeba uważać, żeby takie właśnie takie kuleczki, nie wiem czy to tutaj dobrze widzicie, się na rzęsach nie pojawiały. Trzeba po prostu ostrożnie tuszować rzęsy albo przeczesywać je takim czystym grzebyczkiem, żeby się to nie robiło. I tak ostatecznie wyglądają moje rzęsy wytuszowane tym tuszem, czyli Volume Million Lashes Excess. Są ładne, czy jest jakaś spektakularna gęstość tych rzęs, to może jakbym nałożyła drugą albo trzecią warstwę tuszu, to tak. Ale ja osobiście nie przepadam za rzęsami, na których jest zbyt duża ilość tuszu do rzęs. Po prostu źle się z tym czuję. Dlatego też takich dwóch czy trzech warstw tuszu raczej nie nakładam. Po pierwszej warstwie, jaką nałożyłam, czyli szczotkowałam raz, nie odczekiwałam momentu i nie nakładałam później następnej. Rzęsy wyglądają w taki sposób. Są ładne, rozdzielone. Jedyne, co mnie właśnie denerwuje, to to, że tego tuszu jest trochę za dużo na końcówkach rzęs. Wolę, jak są bardziej zagęszczone u nasady, a mniej tuszu jest na zewnątrz. I tak też się starałam tuszować, tyle tylko, że wielkość szczoteczki odrobinę ten rodzaj tuszowania uniemożliwia. Po prostu ta szczoteczka jest duża i od razu pokrywa całe rzęsy. Ten tusz na pewno sprawdzi się doskonale, jeżeli nie mamy czasu i chcemy po prostu jednym ruchem wytuszować całe oko, to przypuszczam, <laughs> że ta szczoteczka sprawdzi się rewelacyjnie. Pozostałą ocenę tuszu i rzęs zostawiam Wam. Ostatnią już maskarą z serii Volume Million Lashes jest Feline, czyli maskara zielona, która ma podkręcać nasze rzęsy. No i zaraz Wam ją pokażę w akcji. Ma taką oto wygiętą szczoteczkę z dosyć krótkimi włoskami, co już wcześniej mogłyście zobaczyć w tej szybkiej prezentacji i porównaniu tuszy. No i zobaczymy, jak ona będzie wyglądała na oczach. Ja już ją nakładałam, także zaraz powiem Wam o niej coś więcej. Najpierw szczotkujemy rzęsy. Przy okazji utuszowałam sobie po boku włosy, <laughs> ale nie skupiajmy się na moich włosach, skupmy się na tuszu. To, co mogę powiedzieć o tej maskarze, że ta szczoteczka nanosi zdecydowanie najwięcej tuszu ze wszystkich, z całej tej kolekcji prezentowanej wcześniej L'Oreal Volume Million Lashes. Ta właśnie nanosi najwięcej produktu. I szczerze powiedziawszy, ja się z nią średnio lubię. Bardzo, bardzo ładnie wyglądała na krótkich, delikatnych rzęsach mojej mamy. Na moich długich niestety ona nie rozczesuje zbyt dobrze.
To możecie zaobserwować teraz, jeszcze odchylę Wam się tak do tyłu, o, do góry popatrzę. I jeszcze ma jedną taką wadę, właśnie przy długich rzęsach, nie wiem czy może nie tyle co przy długich rzęsach, ale ja tutaj mam dosyć duże skupisko rzęs w zewnętrznym kąciku i niestety przez kształt tej szczoteczki wygięty, czyli to wygięcie jest idealne w zewnętrznym kąciku, ona nanosi właśnie za dużo tego produktu głównie w tym miejscu, przez co te moje rzęsy tutaj nie są ładnie rozczesane, a są po prostu posklejane. Przy krótkich rzęsach ona wygląda zdecydowanie lepiej i właśnie tak jak mówię, mojej mamie się spodobała, ale przy moich długich rzęsach trzeba spędzić trochę czasu, żeby je naprawdę idealnie rozdzielić i wyszczotkować tą szczoteczką. Trochę jestem zawiedziona tą ostatnią, ale cała kolekcja generalnie jest spoko. Ta jedna mnie odrobinę rozczarowała w tej kolekcji. No, to tuszuję drugie oko teraz. A i jeszcze wracając do tej maskary na chwilę, ma ona za zadanie podkręcać i tak jak kilkukrotnie jej używałam, mam wrażenie, że spełnia swoje zadanie, że te rzęsy faktycznie są bardziej podkręcone i nawet jak je biorę na zalotkę, to one są jakby jeszcze bardziej podkręcone przy tej maskarze. Także swoje zadanie, myślę, delikatnego podkręcenia rzęs ta maskara spełnia. To przejdźmy do całkowitego omówienia naszych maskar. To, co jeszcze muszę dodać na koniec, ponieważ nie ujęłam tego wcześniej, to jest trwałość tych tuszy. Jak one faktycznie się utrzymują na oczach. Powiem Wam tak, czytałam różne opinie w internecie na temat trwałości tych tuszy. Jedni twierdzą, że trzymają się po prostu świetnie, a inni, że się rozmazują. To na pewno też w dużej mierze zależy od naszej skóry. Jeżeli używamy tuszu, który nie jest wodoodporny, a na przykład mamy skłonności do nadmiernej potliwości okolic oczu, to najczęściej większość tuszy się takim osobom na oczach rozmazuje. Jeżeli tusze rozmazują się też w przypadku, gdy nałożymy za dużo tuszu na rzęsy, czyli zamiast jednej góra dwóch warstw nałożymy tych warstw 3-4. Jeżeli jest za dużo produktu na rzęsach i automatycznie część tego produktu jakby nie jest przyklejona do rzęsy, tylko do warstwy produktu pod spodem, no to właśnie ta wierzchnia warstwa produktu najczęściej właśnie się albo obkrusza, albo po prostu rozmazuje wokół oka. Ja nakładam zawsze jedną warstwę tuszu, bądź drugą tylko przy nasadzie rzęs. Przy końcówkach rzęs staram się tego tuszu zbyt dużo nie nakładać i z tymi tuszami nie miałam żadnego problemu, jeżeli chodzi o rozmazywanie się. Nawet powiem więcej, używam je już od tak na zmianę, jakby wszystkie te cztery, od 2,5 miesiąca i nawet nieraz mi się w ciągu dnia, jak je testowałam, zdarzyło zrobić jakąś drzemkę. I nawet podczas tej drzemki tusz mi się nie rozmazał ani nie obkruszył, także jestem bardzo zadowolona. No i moim zdecydowanym Ulubieńcem z tej gamy jest tusz So Couture, który mam w tej wersji i mam też tam na półce w wersji So Black. I obie wersje są fajne. Czy ta So Black jest taka bardziej black, to ciężko stwierdzić. Nie, ja tam nie zauważyłam wielkiej różnicy, ale powiedzmy, że jest bardziej czarna, jest intensywniejsza. Tak jak mówię, ja nie widzę żadnej różnicy, ale też może dlatego, że nie przywiązuję aż takiej wagi do tego. W moim przypadku tusz do rzęs ma delikatnie podkreślić rzęsy, bowiem właśnie takie delikatne podkreślenie rzęs najbardziej lubię, a nie sprawić, że będą miały 5 razy większą objętość, ponieważ niestety, ale najczęściej 5 razy większa objętość równa się trochę za bardzo posklejane rzęsy. Przynajmniej według mojej opinii, może się Wasza opinia z moją różnić oczywiście, ale mnie się zbyt duża ilość tuszu na rzęsach po prostu zwyczajnie nie podoba. To, co jeszcze mogę powiedzieć o tej serii, to że te tusze mają różne konsystencje. Na przykład tusz Feline jest troszeczkę bardziej gęsty, a tusz Excess jest bardziej wodnisty. I mnie osobiście najbardziej pasuje konsystencja właśnie tego czerwonego tuszu Excess, dlatego, bo on jest taki najbardziej wodnisty z nich wszystkich. Przynajmniej takie odnoszę wrażenie. I ja bardzo lubię takie tusze, dlatego, bo te tusze, które są bardziej wodniste, one nanoszą mniejszą ilość produktu i najczęściej ładniej rozdzielają rzęsy. Jakby właśnie dlatego, że nie nanoszą tego produktu zbyt wiele. Jedyne, co mi właśnie tutaj w tym tuszu nie odpowiadało, to zbyt duża szczoteczka, ale poza tym tusz jest bardzo przyjemny, ładnie się utrzymuje na oczach. No ale ta szczoteczka dla mnie jest osobiście zbyt duża, jednak wolę takie malutkie szczoteczki jak So Couture. Poza tym to chyba już wszystko, tak na dobrą sprawę z dzisiejszego filmiku. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym, a tymczasem ja uciekam, żegnam się z Wami, to znaczy uciekam, no uciekać nie uciekam, bo nikt mnie nie goni, nie? <laughs> Ale żegnam się z Wami i do zobaczenia, kochani, do następnego filmiku. Pa, pa!
Największego rozmiaru kępek, kończąc w wewnętrznym kąciku na najmniejszym rozmiarze.